Jak w sposób stały i przewidywalny zdobywać klientów dla firmy w branży budowlanej czy remontowo-budowlanej? Nieważne, czy prowadzisz konsultacje, czy robisz remonty, czy budujesz nowe domy, musisz mieć sposób na to, żeby cały czas mieć dopływ klientów. I my pomagamy firmom w zdobywaniu klientów i sami też również musimy tych klientów zdobywać. Dlatego dzisiaj chciałem porozmawiać o takim procesie, jaki przechodzi każdy z naszych potencjalnych klientów. Generalnie jest tak, że według mnie najbardziej stałym i przewidywalnym sposobem na zdobywanie klientów jest reklamowanie się na Google czy na Facebooku z jakąś tam Twoją ofertą. W ten sposób masz możliwość dostosowywania stawek, dostosowywania budżetu do aktualnej sytuacji. Jeżeli masz na przykład za dużo pracy, to możesz ten budżet troszkę zmniejszyć. Jeżeli masz za mało, możesz go zwiększyć. Ale generalnie jestem zwolennikiem, żeby przez cały rok budować sobie takie zaplecze klientów tak naprawdę, bo zwykle jest tak, że firmy reklamują się, starają się znaleźć klientów, kiedy właśnie jest na przykład zimowy okres, kiedy tych klientów jest mniej, a później, kiedy mają dużo pracy, to po prostu o tym zapominają, myślą, że okej, teraz już mamy dużo klientów, wyłączamy reklamy, koniec z tym. Ale potem znowuż przychodzi ten okres taki spokojniejszy i znowu się robi problem. Dlatego lepiej sobie budować taki pipeline, budować sobie taki ilość klientów tak naprawdę i rozdzielać ich równomiernie w ciągu roku, żeby nie było tak, że masz bardzo gorące okresy, kiedy z niczym się nie wyrabiasz i okresy, kiedy po prostu jest sucho, nie masz pracy. Dlatego najlepiej zacząć to wszystko od reklam, czyli mamy reklamy albo na Facebooku, albo na Google. No i potem tak naprawdę musisz mieć przygotowaną stronę internetową. Są dwie szkoły. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby zbudować taką prostą stronę internetową, która służy jedynie do tego, żeby wykonać jakiś właściwy cel. To się nazywa taki landing page, czyli taka strona lądowania, która ma tylko jeden przycisk, jednego rodzaju przycisk. I na przykład jeżeli chcesz, żeby umówili z Tobą spotkanie albo do Ciebie zadzwonili, to masz tylko taką możliwość na tej stronie. I to jest rozdzielone na poszczególne usługi, masz taką poszczególną stronę tak naprawdę i to jest najbardziej skuteczne. Możesz też robić stronę lądowania opartą na jakąś rzeczy, która jest warta uwagi klientów, czyli daje jakąś wartość klientom, czyli możesz dać klientom jakiś poradnik typu jeżeli wymieniasz dachy, to możesz dać poradnik 10 rzeczy, które musisz co roku sprawdzać w swoim dachu, żeby być pewnym, że wszystko jest jak należy. Albo jeżeli wymieniasz, nie wiem, jeżeli zmieniasz kuchnię, czy remontujesz łazienki, to możesz dać jakiś poradnik tego właśnie, gdzie wybrać, gdzie są najlepsze ceny, gdzie jest największy wybór płytek na przykład. Takie rzeczy, które dają wartość, czyli robisz taką stronę lądowania, gdzie dajesz jakąś wartość. W moich biznesach i w biznesach moich firm, z którymi współpracuję i którym pomagam, bardzo dobrze działają wszelkiego rodzaju kalkulatory, które wyliczają jakąś taką ogólną cenę, która no po prostu daje pojęcie klientom, jak wygląda rynek, jakie są płace, ile muszą mniej więcej przeznaczyć na remont danej rzeczy, czy na budowę danej rzeczy. No bo kiedy szukamy informacji w internecie, to tak naprawdę przede wszystkim pierwsza rzecz, którą chcemy zrobić, to jest poznać ceny. Dlatego wszelkie cenniki, wszelkie quizy, które pomagają dokonać jakiegoś wyboru, czy właśnie zrobić wycenę, są bardzo popularne, czyli nasze reklamy będą tańsze i przy okazji będziemy mieć dużą konwersję, czyli dużą ilość osób, które rzeczywiście daną stroną się zainteresują. Czyli tak naprawdę z reklamy najlepiej, najtaniej i najbardziej wydajnie jest przesłać ludzi na stronę lądowania, gdzie dajemy im jakąś wartość. Dla mnie, mówię, najfajniejsze są kalkulatory i quizy, także robimy stronę lądowania. Możesz też wysłać klientów na stronę swoją główną, ale tego nie polecam, ponieważ na stronie głównej jest bardzo dużo rzeczy do robienia. Masz tam wypisane wszystkie Twoje usługi, jakieś case studies i tak dalej, zdjęcia, ale często masz jakiś taki większy zakres usług, nie tylko jedną usługę, więc w ten sposób możesz klienta, no nie będzie wiedział do końca, co ma zrobić, gdzie ma kliknąć i po prostu może wyjść z Twojej strony. Dlatego lepiej, jeżeli wyślesz go na stronę, która jest bardzo związana dokładnie z tym, czego on szuka, a nie po prostu na taką ogólną stronę, gdzie on musi sobie sam znaleźć informacje, ponieważ obecnie, jak zapewne wiesz, no jest masa stron, masa informacji w internecie i bardzo ciężko klienta tak naprawdę skupić na dłużej na danej rzeczy. Więc musisz bardzo szybko działać, bardzo szybko wygrać jego zaufanie i jego tak naprawdę uwagę. Bo to jest cały czas walka w internecie o uwagę klienta tak naprawdę, o uwagę osoby przeglądającej internet. I jeżeli nie zrobisz tego natychmiast, to możesz go bardzo szybko stracić. Dlatego takie strony lądowania są bardzo wydajne, czyli robimy taką stronę lądowania, czyli landing page. I później co się dzieje? No ktoś pobiera sobie na przykład dany jakiś tam poradnik albo wypełnia formularz taki, który pozwoli mu wyliczyć cenę i tą cenę podajemy mu od razu, ale z pewnym zastrzeżeniem. Nie chcemy, żeby on od razu widział te ceny podczas wypełniania tego formularza, ponieważ my chcemy, żeby on podał swoje dane kontaktowe.
Jakie dane kontaktowe nas interesują? Przede wszystkim jego imię i adres mailowy. Po to, żebyśmy mogli się dalej z nim kontaktować. Im więcej informacji chcesz od początku, tym mniej osób będzie Ci dawać te informacje, ale z kolei będą to osoby, które są zdecydowane już na dalsze kroki. Czyli im mniej informacji chcesz na początku, tym możesz mieć więcej takich potencjalnych leadów, potencjalnych klientów, ale będziesz musiał troszkę więcej nad nimi popracować, żeby coś z tego wyniknęło dalej. Także ja zwykle robię tutaj troszeczkę więcej danych. Muszą podać swoje imię, nazwisko, numer telefonu, adres e-mail. Chodzi mi o to, żeby trafiały do nas bardziej osoby, które są troszkę bardziej zdecydowane na kolejne kroki, które rzeczywiście szukają informacji, które rzeczywiście chcą. To też zależy od tego, co masz tutaj na tym landing page'u. Jeżeli to jest jakiś poradnik, to może rzeczywiście imię i adres mailowy mogą wystarczyć. Jeżeli masz coś bardziej skomplikowanego, typu właśnie jakiś kalkulator, gdzie trochę więcej takiego zaangażowania musi mieć osoba szukająca informacji, żeby w ogóle wypełnić ten kalkulator, wtedy możesz spróbować pobrać więcej informacji od danego klienta, co też przybliży Cię później do kolejnych kroków. Pobierasz dane kontaktowe po to, żeby w przyszłości się móc skontaktować z takim potencjalnym klientem, do niego zadzwonić albo wysyłać kolejne maile. Nam chodzi generalnie o to, żeby cała taka struktura prowadziła do umówienia spotkania. Także mamy dane kontaktowe. Później wysyłamy go do strony takiej z podziękowaniem. Jeżeli już wypełni ten formularz, pobierze ten poradnik i albo wypełni ten kalkulator, to wysyłamy go do strony z podziękowaniem. Ale na tej stronie nie tylko dziękujemy, tylko chcemy, żeby on od razu umówił spotkanie. Czyli tam mamy kalendarz i automatyczne bukowanie spotkania. Wybiera sobie datę, wybiera sobie godzinę. To jest wszystko podłączone do Twojego kalendarza Google, czy Apple'owskiego, czy jakiegokolwiek innego i od razu w Twoim kalendarzu bukuje spotkanie. Tak jak na przykład u fryzjerów często jest też opcja bukowania od razu spotkania. To jest właśnie bardzo fajna rzecz, bo coraz więcej osób tak naprawdę nie chce dzwonić, nie chce rozmawiać przez telefon, tylko robią rzeczy w internecie. To są coraz bardziej popularne działania, szczególnie kiedy to nowe pokolenie. Tak naprawdę moje pokolenie już też, czyli z lat 80. powiedzmy, też już za bardzo woli na przykład wypełnić pewne rzeczy w internecie, niż na przykład zadzwonić i porozmawiać i umówić spotkanie. Poza tym Umawianie spotkania przez telefon jest mało efektywne, a już najgorzej jest umawiać spotkanie przez maila, kiedy wymieniamy się cały czas informacjami, może środa, może czwartek, może wtorek, o której, może o 17 i tak dalej. Lepiej jest dać komuś możliwość zajrzeć do kalendarza, zobaczyć wszystkie wolne terminy i ty możesz sobie ustalić oczywiście, kiedy chcesz się spotykać z tymi klientami. Ja polecam godziny poranne od 7 do 9, kiedy ludzie na przykład zanim wyjdą do pracy, to chcą się z tobą spotkać na szybkie spotkanie, żebyś zobaczył pracę. Albo oczywiście po południu, jeżeli chcesz, albo wyznaczyć sobie jakiś jeden dzień, kiedy cały dzień się spotykasz z klientami. No ja już miałem większą firmę, to wtedy spotykałem się po prostu każdego dnia od 7 do 16, dawałem możliwość spotkania się ze mną, ale kiedy sam pracujesz w biznesie, wykonujesz pracę, no to ciężko ci jest pewnie przeznaczyć każdy dzień na spotkanie z klientami, dlatego możesz sobie wybrać jakieś tam godziny. Także mamy taką stronę podziękowania, gdzie klienci bukują. Później jeszcze wysyłamy do nich kilka e-maili, gdzie Oxo, gdzie też zachęcamy ich do tego, żeby umówili spotkanie. W tych e-mailach mogą to być bardzo proste e-maile typu nie umówię się jeszcze spotkania, zachęcamy do umówienia spotkania, albo no, jeżeli jesteś zainteresowany naszą usługą, to pierwszym krokiem jest na przykład umówienie spotkania, ale ja polecam również tutaj dać troszkę więcej wartości. Na przykład jeżeli wypełniali taki kalkulator, no to możesz po prostu napisać, co jest wliczone w cenę, co jest niewliczone w cenę, co powinno się wybrać w takim kalkulatorze, na co zwrócić uwagę. I nawet jeżeli oni już to wypełnili i dostali taką wycenę, bo właśnie pierwszy mail to powinien być właśnie z taką wyceną już wtedy, nie wysyłamy, nie pokazujemy ceny od razu, tylko wysyłamy maila później z wyceną i też zachęcamy cały czas do bukowania spotkania. Może to być kilka e-maili, ja proponuję około 6 e-maili rozciągniętych na 2 tygodnie, gdzie przedstawiamy jakieś krótkie informacje, powtarzamy pewne rzeczy i za każdym razem staramy się, żeby klient zabukował spotkanie. I generalnie o to chodzi, że mamy umówione spotkanie. Właśnie z tych e-maili też wysyłamy jeszcze do kalendarza. Możemy sobie zrobić tak. Do kalendarza, jeżeli umawia spotkanie, to się z nim spotykamy. Ja nazywam te spotkania meet and measure, czyli spotykamy się i mierzymy. I później następuje pewnie jakaś tam oferta, albo bezpośrednio na spotkaniu podajecie cenę, co jest według mnie nie jest polecane. Dużo lepiej działa również psychologicznie, jeżeli pójdziecie do domu, policzycie to dokładnie i wyślecie następnego dnia. Nie powinniście czekać dłużej niż 24 godziny, czy tam powiedzmy jeden dzień z wysłaniem oferty, ale Ale generalnie troszkę czekania jest ważne, ponieważ to pokazuje, że przyłożyliście się do całej pracy, że to wymagało waszego zaangażowania i musieliście przemyśleć sprawę, przeliczyć to wszystko i wtedy wysyłacie ofertę. Jeżeli podacie cenę od razu na spotkaniu, bez jakiegoś takiego przeliczenia, to ta cena często wydaje się po prostu wzięta taka z kosmosu, nie oparta o jakieś takie dane. Także może się zdarzyć, że będzie mniej wartościowa, jeśli chodzi o budowanie zaufania, budowanie wartości, taka cena. Jak to generalnie wygląda, jeśli chodzi na przykład o ceny? Będę się starał mówić w euro, ponieważ docieram do tak naprawdę Polaków w całej Europie na pewno lub na całym świecie. Także u nas wygląda to mniej więcej tak, że za kliknięcie w taką reklamę googlowską czy na Facebooku, na Facebooku jest trochę taniej, ale trochę więcej osób musi kliknąć, żeby wypełniły na przykład taki formularz tutaj. Ale to wygląda mniej więcej tak, że to kosztuje około 2 euro, od 2 do 3 euro powiedzmy. Dajmy nawet tak, 3 euro. Może być też taniej, no ale powiedzmy, że zdobycie takiego kliku kosztuje tyle. Strona lądowania to zwykle jest około 30% skuteczności, czyli tak naprawdę płacimy powiedzmy 9 euro za to, żeby pozyskać takiego jednego potencjalnego klienta, takiego leada. On wypełnia swoje dane kontaktowe, czyli tu jest dalej 9 euro za potencjalnego klienta. Na tej stronie lądowania zwykle mamy około 30% skuteczności, powiedzmy od 20 do 30% skuteczności. Załóżmy oczywiście, że jest 20%, czyli tak naprawdę musimy mieć co pięciu takich klientów, żeby dostać, potencjalnych klientów, żeby dostać zabukowane spotkanie, czyli nas kosztuje 45 euro pozyskanie spotkania. Oczywiście możemy trochę zwiększyć tą szansę później tymi e-mailami, no ale powiedzmy, że tego nie liczymy, powiedzmy, że liczy się tylko to, co tutaj. Ja myślę, że można dojść do około 30-40%, jeżeli dobrze dopiszecie maile. No i później oferty, no to już zależy od tego, na ile jesteście dobrzy w tym, żeby jak sprzedawać. Także no, kiepscy sprzedawcy generują mniej więcej 30%, znaczy mają taką skuteczność 30%, czyli mają poziom konwersji na poziomie 30%. Jak ktoś jest bardzo dobry w sprzedaży, to dochodzi to do około 60%. Tak naprawdę sprzedaż możemy powiększyć również dzięki odpowiedniemu procesowi. No ale zaczyna się mniej więcej na 20-30%, nawet powiedzmy te 20%. Jeżeli ktoś jest naprawdę kiepski w sprzedaży albo no, działa na rynku zagranicznym, nie zna dobrze języka na przykład, także wypada troszeczkę gorzej. Także powiedzmy te 20%. Oczywiście mówimy tutaj o totalnych obcych ludziach, nie o poleceniach, nie o jakichś znajomościach, bo z poleceń zwykle mamy tutaj konwersję na poziomie 60%. No ale nie mówimy o tym, mówimy o takich totalnych nieznajomych, którzy z internetu trafiają na naszą stronę, wchodzą w taki lejek sprzedaży i zdobywamy w ten sposób klientów. Także powiedzmy 20%, jak ktoś jest bardzo kiepski, czyli tak naprawdę lead nas kosztował 45, powiedzmy nawet 50 euro, żeby się łatwo liczyło. Taki potencjalny już klient, 20%, czyli 5 razy więcej, 250. I to są rzeczy, których tak naprawdę większość ludzi nie liczy. Patrzę tylko na reklamy. Ok, reklamy kosztowały mnie powiedzmy no, miesięcznie około, powiedzmy, ile to miesięcznie może kosztować? No z 900 euro tak naprawdę, żeby naprawdę jak mieć jakieś wyniki. 900 do, no powiedzmy 1000 euro, zależy, odpowiedzmy 500 do 1000 euro. Ale widzisz, jeden klient tak naprawdę kosztuje Cię 250 euro. Do tego pewnie musisz doliczyć sobie jeszcze benzynę, dojazd, Twój czas i dopiero wtedy poznasz wartość klienta, znaczy ile kosztuje Cię pozyskanie jednego klienta. Ja zwykle szacuję, że to jest na poziomie około 400 do 500 euro. Pozyskanie jednego klienta Cię tyle kosztuje mniej więcej. No i musisz właśnie w tych kategoriach myśleć. Dlatego kolejny filmik, który nagram w przyszłości, będzie o tym, w jaki sposób możesz tych samych klientów tak naprawdę zarabiać na nich więcej. I o tym zresztą mówiłem w filmiku, jak zwiększyć cenę o 30%, żeby tak naprawdę więcej z tych klientów, no, więcej na nich zarabiać, ponieważ kosztuje Cię całkiem dużo pozyskanie takiego klienta. Ok, tak to wygląda w takim systemie i ten system daje Ci takie przewidywalne rezultaty. Jeżeli chcesz mieć więcej klientów, to zwiększasz po prostu budżet. Jeżeli chcesz mieć mniej klientów, to zmniejszasz budżet. Jeżeli na przykład nie jesteś zadowolony z ilości klientów albo masz kiepską jakość klientów, to możesz zmienić tutaj tak naprawdę tą stronę lądowania, zmienić informacje, które tam podajesz, napisać troszkę inne informacje, które będą przyciągały troszkę inny profil klienta. Możesz poprosić o więcej danych kontaktowych, żeby tych klientów tak naprawdę mieć no, takiej lepszej jakości, takich bardziej zaangażowanych. Bo im klient więcej szuka informacji w internecie, interesuje się danym tematem i rzeczywiście ty mu pomagasz w tym, żeby się znalazł właściwe informacje, tym no, lepszego klienta będziesz miał na końcu i wyższą cenę możesz mieć ze swojej usługi, a on i tak wybierze Ciebie, ponieważ jest zaangażowany w to, żeby znaleźć odpowiednią firmę. Jeżeli nie dajesz żadnych informacji, jesteś taki sam jak wszystkie inne firmy na rynku i generalnie no, niczym się nie wyróżniasz, to wtedy najczęściej trafiasz na klientów, którzy porównują firmy na podstawie ceny i wtedy wybierają tego, który no, jest najtańszy albo powiedzmy gdzieś tam w środku, ale oni nie zwracają tak dużo uwagi na to, żeby zrobić jak największy research, jak najlepszą rozeznanie na rynku, tylko biorą po prostu oferty od firm i wybierają tą, którą wydaje się dla nich cena najbardziej właściwa, a później jak najbardziej kontrolują taką firmę, żeby jednak wykonanie było odpowiednio dobre. I moim zdaniem to jest kiepski rodzaj klientów. Lepiej się skupić na tych, którzy chcą pozyskać jak najwięcej informacji i Ty pomagasz im w pozyskiwaniu tych informacji. To tyle na dzisiaj ode mnie. Nazywam się Piotr Pawlak, klient na zawołanie. Jeżeli taki system by Was interesował, coś takiego, zapraszam do kontaktu, wtedy mogę opowiedzieć więcej. Możecie taki system sobie fajnie też zrobić sami. Programy, które do tego potrzebne, gdzieś tam napiszę na swoim blogu. Jest kilka rzeczy po prostu, które trzeba razem do kupy połączyć. To tyle na dzisiaj. Cześć!